Mm. Wiktorku, takie dobre to jest.
Jak, jak, jakie to jest dobre, Wiktorku?
I
Takie dobre.
takie dobre. A co ty jesz? Co ty jesz? Takie coś? Pokaż, co ty to zajadasz? Taki jogurcik. Co to jest za jogurcik? Hm. To? To jest takie pycha.
Takie dobre. Tak.
Tatusiowi też chyba smakuje. Hej. Wiktorku, jak ty się śmiejesz?
Mm.
<laughs> Super. Nie ma to jak z tatą na podłodze zajadać, nie? Na zmianę. Raz jeden weźmie, a raz drugi. Mhm. Wiktorku? Wiktor! Wszystko w porządku?
Tak.
Mhm, no to cieszę się bardzo. Najważniejsze, że smakuje.
D. D.
Mhm. Wiktorku, plum, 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 plum. Takie pyszne.
Mm. Tatuś da.
Raz tata, raz ty.
Tak. I teraz Wiktorek.
Już nie? Już wystarczy? Nie już.
Już nie? Dość? Czy jeszcze? Jeszcze? Chcesz? Czy już nie chcesz? Mm.